No nie możesz się... Oj, to... No nie możesz się... Oj, to do Drio.
Ty, on spadł na dół, widziałeś to? Mój Mewtwo gdzieś tam spadł w przepaść. Poketrener Kushi gra we Władcę Pierścieni w Minecrafcie. Doszliśmy w końcu do Mordoru. To jest właśnie oko Saurona, tam muszę wrzucić jedyny pierścień. I jest, w końcu przeszedłem tą grę. Wskoczę razem z tym pierścieniem do lawy, w końcu zniszczę. W końcu zrobię to, czego nie zrobił Isildur. Cześć, z tej strony Kushi, witam was w kolejnym odcinku Pokemine. Mam dla was ważne ogłoszenie, to jest ostatni odcinek tej serii, przynajmniej póki co, po tym odcinku ta seria będzie się kończyła. Tak czy inaczej, dzisiaj jest ostatni odcinek, spędźmy go fajnie. Jest ze mną Hikomikos, cześć Hiko.
Cześć Kushi, witam wszystkich.
I jestem na Nowowni, czyli tym miejscu, w którym zaczynałem swoją przygodę z Pokemon. Pamiętam ten pierwszy odcinek, jak w ogóle nie ogarniałem Minecrafta. Dalej średnio ogarniam Minecrafta, ale przynajmniej chociaż już nie robię takiego wstydu jak na początku. Gdzie jesteś, Hikomikos?
Mówisz, że jesteś na Nowoni, tak? No to ja tam zaraz do ciebie idę.
Nowownia, tak. Ten pierwszy świat, gdzie tam miałeś pierwszego questa, nie?
Jestem tu na dole, widzisz mnie?
O, jest już ze mną Hikomikos, bardzo dobrze. Czekaj, czy mam na czym latać? Nie zmieniłem sobie Pokemonów, zostawiłem te swoje Pokemony z poprzedniego odcinka z walki. Kurczę, nie pamiętam, z kim to była walka, bo zmienił się w międzyczasie lider właśnie. Pamiętasz Droxcola?
Tak, pamiętam.
On był właśnie liderem Cmentarowic, przygotowywałem się do... Oglądałeś mój odcinek? Pewnie nie, to ci opowiem, słuchaj. Tak czy inaczej, przygotowywałem się, nie wiem, z 2 tygodnie, żeby wygrać z nim tą walkę, po czym okazało się, że zmienił się lider i on ma Pokemony, wiesz, inne. Już nie miał Pokemonów duchów, tylko ziemne. A miałem <laughs> 6 Pokemonów na 64 poziomie. Dobra, wezmę sobie jakiegoś latającego Pokemona, bo będziemy dzisiaj chyba dużo latać. Rayquaza, zaraz wam ją pokażę. Ty masz na czym latać, Hiko?
Tak, tylko wiem, czego nie zrobiłem jeszcze.
Czego?
Nie włączyłem nagrywania stereomixa.
Tak czy inaczej, teraz biorę swoją drużynę ulubionych moich Pokemonów z całej mojej gry w Pokemine przez ten cały czas. Taki mój, że tak powiem, Dream Team. I to będą moje Pokemony, które spędzą ze mną ostatni dzień właśnie na tym serwerze, ostatni odcinek tego gameplayu. Na pewno biorę Rayquaza, której w sumie jeszcze nie używałem, ale to jest mój nowy, legendarny Pokémon, także chcę go dzisiaj wykorzystać. Shiny Zoroark, bardzo rzadki Pokémon Lugia, Charizard Shiny, Shiny Mewtwo. I zastanawiam się, kogo wziąć jako szóstego Pokemona. Będzie to chyba Vileplume, też Shiny Vileplume, bo polubiłem tego koleżkę, który bardzo mi pomógł podczas ostatniej walki właśnie z liderem. Także teraz pokazuję wam ten skład. Rayquaza na 70 poziomie, Shiny Zoroark na 64, Lugia na setnym, Shiny Charizard na 64 poziomie, 65, sorry. O, skrzydła zagłady, Hikomikos, widzę, że dalej masz tego Charizarda. Skrzydła zagłady.
Tak.
<laughs> Dobra, wracaj do Bola, Charizard.
Został u mnie.
Nie chcę wrócić. Prawie jak ten, jak Charizard Asha.
Asha, którego nie słuchał, no.
<laughs> To jest mój Shiny Mewtwo, bo pamiętam, chciałem go rozdać komuś z widzów, ale nie było 5000 łapek, także stwierdziliście chyba najwyraźniej, że nie chcecie tego Shiny Mewtwo. <laughs> Dobra, wracaj do Pokebola Mewtwo. No i mój ostatni z Dream Team, Shiny Vileplume. O, ktoś tam mnie wyzywa na walkę, ale ja nie chcę.
To jest mój Shiny Vileplume, bardzo sympatyczny zielony Pokémon. Chciałbym mieć kiedyś Shiny Odisha i generalnie Shiny Vilepluma też w Pokémon Go. Jak zaraz wyjdą Shiny, a pewnie będzie to już niedługo.
Tak. Shiny Oddish mi się właśnie podobał właśnie w tych.
Jest świetny, bo on jest taki zielony, to bardzo pasuje do tego Pokémona ten kolor, nie?
Mhm. Tak, dokładnie.
Przede wszystkim przyszliśmy dzisiaj na nowownię, ponieważ tutaj właśnie zaczynaliśmy swoją przygodę z Pokémonowym Minecraftem, z Pokeminem. Pamiętam, jak byłem totalnym noobem, nic nie ogarniałem w ogóle z Minecrafta, bo to był praktycznie mój pierwszy raz grając w Minecrafta. Także chciałem polatać tutaj w tej okolicy, może połapać jakieś Pokemony, a potem się zobaczy.
Dobra. Ja akurat właśnie też pierwszy raz zaczynałem właśnie wtedy, kiedy mnie poprosiłeś, żeby nagrać razem odcinek.
No ja zaczynałem trochę wcześniej niż ty. Dawaj na jakiegoś latającego Pokemona i się przelecimy, bo nie będziemy, że tak powiem, chodzić z buta, <laughs> jak jakieś nuby. <laughs> Bo już jesteśmy pro, chłopie. Widzę, że mamy tutaj niezłe towarzystwo.
Jo. Tak, właśnie dużo, dużo widzów do nas dołączyło. Będą pewnie nas śledzić.
Nawet nie pisaliśmy, że jesteśmy na serwerze, tak próbowaliśmy przemknąć niezauważeni, ale najbardziej hardkorowi fani nas zauważyli i tak.
Poczekaj, chyba za wysoko wleciałem, bo
No już cię widzę, jesteś bardzo wysoko na skrzydłach zagłady, <laughs> już do ciebie lecę.
mam straszne lagi.
Ja mam całkiem w porządku dzisiaj, w ogóle mnie nie laguje, ale nie będę, że tak powiem, mówił hop, dopóki nie przeskoczę. Tylko generalnie lecimy nisko, żeby też widzieć Pokemony, nie? O kurde, siedzę na skrzydle mojego Charizarda tak po lewej stronie, bo sobie zmieniłem kamerę.
To ja tak samo. Z lewej strony.
Tak po lewej, nie?
No.
Ale jak się widzi kogoś, to on tak u góry siedzi. To jest jakieś zbugowane, tak mi się wydaje.
Może po prostu podgląd kamery inaczej się wyświetla.
Lol, dziwne ujęcie. Jak będę robił z tego miniaturkę na filmik, to będę musiał trochę przerobić w gimpie jednak.
Wyglądam na nim, jakbym miał spaść zaraz.
<laughs> No, wyglądasz, jakbyś spadał w sumie, nie? Polecimy w jakimś tam nieokreślonym kierunku i dolecimy do innego świata. Wiesz co, ja to myślę, że dzisiaj sobie zawalczę o dwie odznaki. Tak po prostu, żeby, że tak powiem, ta seria była dla mnie, polegała na walczeniu o odznaki. Już zdobyłem, nie wiem, z 15 albo 20 odznak przez tę całą serię. Także dzisiaj myślę, że zdobędę jedną albo dwie ostatnie odznaki w mojej karierze trenera Pokémon na tym serwerze. Także musimy udać się chyba do, jak to się nazywało, Demelandia jakoś tak.
Dynalandia, tak.
To co, idziemy na spawn, nie? Ale powiem ci, że trochę się pozmieniało na tym serwerze, od kiedy zaczynałem. Teraz na tym spawnie są takie zielone te trawki. Ta Chikorita jest taka fajna, to jest chyba z okazji wiosny, tak mi się wydaje, że zmienili wystrój.
Tak, trochę wygląd się zmienił. Bardziej roślinnie, no.
Może będzie jakiś właśnie evencik też z okazji tego, z okazji pierwszego dnia wiosny.
Całkiem spoko. To gdzie idziemy? Do centrum czy na teleporty?
Idziemy na teleporty i do Denelandii. Kurczę, zostały jeszcze tylko tak. Elegancjum jeszcze nie byłem, Denelandia i Grzybice i Azjownia. Także dzisiaj chyba zwiedzimy wszystkie te światy, ale na Denelandii jeszcze zdobędę odznaki. Zobaczę na pewno, jaką mam rangę, żeby się nie pomylić. Twoja ranga to podgrabarz, następna ranga to pilot w Elegancjum. Sorry, Hikomikos, musisz się wrócić. Idziemy do Elegancjum. <laughs> Muszę zdobyć odznakę Zefiru w Elegancjum.
Dobra.
Także po kolei są te teleporty, zupełnie od lewej do prawej się idzie, po kolei zdobywa odznaki.
Czekaj, ja sobie.
Także doszedłem gdzieś tak do połowy, no bo Pokelastię przeszedłem, Zimnicę przeszedłem, Mykowice, no i w ostatnim odcinku Cmentarowice, czyli 4 światy, zostały jeszcze 4 przede mną. Także gdybym kiedyś chciał wrócić do tej serii, na przykład na moim drugim kanale, który nazywa się po prostu Kushi, link jest w opisie, przypominam, no to będę miał sporo jeszcze, że tak powiem, osiągnięć do zdobycia. Idziesz, Iko?
Tak.
Ja tu czekam jeszcze na teleporcie, nie? Idziemy do Elegancjum.
A, obok Denelandii, dobra. <laughs> Cały tłum ludzi za tobą poszedł.
No niestety, ale tego już, z tym już nic nie zrobimy. Będzie za nami, że tak powiem, wesoła kompania. Zapytam się tej Arielki tutaj, gdzie jest jakiś lider. No niestety, jak tyle ludzi za mną chodzi, to mi laguje. Witaj, znajdujesz się w Elegancjum, jedno z podstawowych miast na serwerze. Pierwszy lider znajduje się parę kroków po lewej stronie tego budynku. Posiada 6 Pokemonów na levelach 70. Pokonując go zdobywasz odznakę Zefiru. To mi się podoba. Także kilka kroków w lewo i powinna być właśnie ta odznaka Zefiru. Ej, ale ładne jest to miasto, podoba mi się. Elegancjum, no rzeczywiście elegancko wygląda.
Eleganckie. <laughs>
<laughs> Ty, ale zobacz, jaki elegancki napis Gym tutaj, od razu widać, gdzie jest gym, nie trzeba szukać.
No, niektóre są poukrywane, że gdzieś musisz wejść.
Ty wiesz, na Cmentarowicach jak ja szukałem, kurczę, długo, że tak powiem, gymu, bo w ogóle nie było żadnego budynku, tylko było takie małe pole między drzewami. I to był gym. <laughs>
Lider sali elegancją jest.
Ale to jest Dotro i to jest, że tak powiem, atrapa, z nimi się nie walczy, nie?
To. Aha.
To jest taka atrapa, bo mi się wydaje, że to jest główna sala, to jest, słuchaj, główna sala właśnie pod odznakę, bo są te odznaki, które zdobywasz u komputerowych graczy, a potem jest główna sala.
Aha.
Także weszliśmy do złej sali, bo najpierw trzeba odznakę Zefiru, także idziesz tam gdzieś za mną? Dawaj, bo powiedzieli, że w lewo, ale pewnie to jest to drugie lewo, czyli tak naprawdę prawo.
Tak, tak.
To jest trochę głupie na tym serwerze, że jak postać mówi, że masz iść w lewo, to znaczy, że w lewo patrząc na budynek, czy patrząc plecami do budynku? <laughs> Nie wiadomo, nie? Patrz na tą arenę, tu się toczy jakaś bitwa Pokémon.
Ty, Tyrini, tak.
Tyranitar kontra Blastoise.
Wow.
Co tu się odbywa? A, to chłopaki walczą między sobą, dwóch graczy.
Empoleon.
Empoleon kontra Blastoise, niezła walka. <laughs> Kurde. O, Typhlosion.
Typhlosion?
Powiem ci, że te walki są dużo bardziej epickie już nawet w Minecrafcie niż w Pokémon Go. <laughs> W Pokémon Go naprawdę trzeba to przerobić, bo te walki w gymach są po prostu takie mało epickie, nie?
O, Cyndaquil mi się w domu zrespił.
Gdzie jest Cyndaquil?
U mnie w domu. <laughs> To znaczy na Pokémon Go.
A, w Pokémon Go. To chłopie łap, to ja poczekam tutaj chwilę. <laughs> W międzyczasie sobie wsiądę na moją Lugię, bo jeszcze dzisiaj na niej nie latałem. A chcę trochę, że tak powiem, polatać na wszystkich moich Pokémonach, na których zazwyczaj latałem, no bo to jest taki ostatni właśnie odcinek Można powiedzieć trochę taki też ze wspomnieniami jakby, także latanie na Lugi musi być, bo to był taki trochę mój znak rozpoznawczy przez te wszystkie odcinki, no może nie wszystkie, na początku właśnie głównie latałem na tym Shiny Charizardzie czarnym, później się przesiadłem na Lugię, a dzisiaj odlecę na koniec odcinka na Rayquazie w siną dal. Jeszcze tą Rayquazą najpierw spróbuję zdobyć odznaki na tym świecie, to jest Elegancjum. Gdzieś tam w tle za moimi plecami szukam tej sali gimnastycznej, tam jest jakiś namiot z odznaką, która przypomina symbol, że tak powiem, Pokemonów elektrycznych. Natomiast nie widzę żadnego tutaj miejsca, gdzie powinna się toczyć ta walka o odznakę. To ja się rozejrzę w międzyczasie, jak ty łapiesz tego Cyndaquila sobie w Pokémon Go.
Już złapałem.
Już złapałeś?
Tak.
Z Pineapplem? No i spoko. Dawaj lecimy gdzieś, że tak powiem, dawaj za mną, bo sprawdzę, co jest w tym takim namiocie dziwnym. Ej, widzę!
Tam?
Ty, patrz! Jesteś tu gdzieś koło mnie?
No, co to jest?
Patrz, w powietrzu się unosi sala gimnastyczna. To jest dopiero odznaka latających Pokemonów. Odznaka Zefiru jest w powietrzu. <laughs> Ale jaja, chłopie.
Dobre.
Bez kitu, gościu jest liderem Pokemonów latających, ptaszek.
Czyli tu trzeba wejść?
Zaraz będę toczył z nim walkę.
<laughs> Już myślałem, że nie trafię i spadłem.
Wyzywam go do walki moją Lugią, ale w sumie powinienem zmienić Pokemona, bo chciałem też powalczyć innymi Pokemonami. Ty widzisz gdzieś tam tą walkę też?
To znaczy widzę, jak stoisz przy nim, ale gdzie te Pokemony są, to nie.
To może jeszcze się nie załadowały, zaraz się pewnie załadują.
Słyszę tylko odgłosy.
Także wejdę po prostu moim na przykład Zoroarkiem Shiny. W ogóle za tego Pokemona dałem dwa Pokemony na setnym levelu, wymieniłem się z jednym widzem, ale Shiny Zoroark jednak jest bardzo rzadki również na tym serwerze. Ale czemu ja nie widzę moich Pokemonów, to mi się nie podoba, chyba zrobię reloga.
Ja też nie widzę nic. Może one są na dole? Nie.
Wiesz co? A poleć tam na dół, zobacz.
Sprawdzę.
<laughs> Może wpadły i się utopiły.
Chociaż tu jest woda.
Teraz Skarmory i Skarmory już widzę, Skarmory się pojawił.
O, ja też. A wiesz, może dlatego, że ten gym jest w powietrzu, to te Pokemony się tu nie mieszczą.
A ty możesz toczyć walkę też? Nie, powie ci pewnie, że masz za niską rangę, nie?
Ja nawet nie chcę, bo mam 39 poziom, 42 skrzydła zagłady.
Dobra, muszę wybrać innego Pokemona, niech będzie w takim razie Mewtwo. Shiny Mewtwo, o, w końcu widać jednego z moich Pokemonów, akurat się zrespił we mnie, także stoi, że tak powiem, przenikając przeze mnie.
O!
Ale lepsze to niż nic.
Bo nie możesz się... Oj, to... Bo nie możesz się... Oj, to do Drio.
Ty, on spadł na dół, widziałeś to? Mój Mewtwo gdzieś tam spadł w przepaść. Próbował zaatakować i spadł.
No to już wiadomo. To już wiemy, co się działo z twoimi Pokemonami.
<laughs> Ty, ja go teraz widzę, jak on tam gdzieś na dole w rzece stoi i się topi. Ale mam niezłe ujęcie kamery. Walnę go Swiftem. Dobra, jednym ciosem rozwalony teraz Staraptor. Mój Mewtwo normalnie siłą umysłu zdalnie go tam z dołu napiernicza chyba.
No tak, w końcu psychiczny Pokémon.
<laughs> Jest, zdobyłem odznakę Zefiru, słuchajcie. Zrobię sobie takie fajne ujęcie jak Ash Ketchum w anime. Czekaj, bo mi wszedłeś w kadr. Jest! Zdobyłem odznakę Zefiru. Dobra, zdobyłem odznakę Zefiru, mam teraz nową rangę Pilot. To jest fajna ranga. Jak wbiję kolejną rangę, to będę miał rangę psychiatra, także chyba zostanę na tej. Bo nie chcę kończyć mojej kariery na tym serwerze z rangą psychiatra. <laughs> W sumie tak, elegancjum zobaczone, idziemy zobaczyć trzy ostatnie światy. Poszedłem na spawn, także musimy przejść przez teleport i tak. Powiem ci, że trochę się tak pozmieniały kolory, widzę. Administracja się stara jednak, żeby to fajnie wyglądało. Teraz jest tak bardziej wiosennie rzeczywiście. Ten teleport ma inny kolor, kiedyś był fioletowy, teraz taki niebieski. Fajnie to wygląda.
Tak, teraz chyba lepiej wygląda, no.
No ten fioletowy był taki zbyt pastelowy, nie? Idziemy na Denelandię.
Kurczę, w dobrą stronę szedłem chyba. Nie, gubiłem się.
Wiesz, czy mi się kojarzy słowo Denelandia? Jest taki youtuber Dem, nie wiem, czy kojarzysz.
A co on nagrywał?
Na przykład przeróbki Star Treka, takie śmieszne. Tak czy inaczej właśnie jego sklep się nazywa Demlandia, czy jakoś tak, także właśnie z tym mi się kojarzy. Jesteś już tutaj? Przeteleportowałeś się na Denelandię?
Tak.
O, jest Hikomikos, dobra, jesteś. Ty, tu też jest ładnie, naprawdę fajnie. <clears throat> Idziemy się trochę rozejrzeć.
A wcześniej tu było tak chyba ciemno i nudno.
Ciemno to było na cmentarowicach, wiesz? Ty, zobacz, tam są hodowlane Pokemony, widzisz to co ja? Whimscoty. Można tu wleźć do nich?
Spróbuję wlecieć. To co to daje, że jest hodowlane, że po prostu ktoś go tutaj zostawił.
Ja nie wiem, co to znaczy, że to jest hodowlany, może tak po prostu dla ozdoby jest.
Wita się ze mną. Hello, Hikomikos.
A może one się rozmnażają? Tam jest jeden shiny chyba, nie? Dwa są shiny. Dobra, wsiadamy na Pokemony. Jest już moja Rayquaza.
No nie mogę wejść.
Uhu. Szkoda, że ta Rayquaza ma taką słabą animację, ale i tak to wygląda bardzo, bardzo kozacko.
Ten płot jest głupi, nie można z niego...
Co ci tam kot znowu robi?
Ten płot.
A, płot, myślałem, że kot ci coś zrobił. <laughs>
Mój kot dzisiaj dokucza. Jesteś już na tej Rayquazie?
Tak, stoję tutaj i czekam na ciebie.
Dobra, bo ja jej nie widzę.
Nie widzisz, to ja lewituję w powietrzu dla ciebie. No ewidentnie tobie laguje dużo bardziej niż mi. <laughs> Ty, jakie tu są ładne budynki w powietrzu, to mi trochę przypomina jakieś Władcę Pierścieni, kurczę, prawie jak Isengard ta wieża. Wlecę na górę, zobaczę, co tam jest.
Ja
Na tym tarasie widokowym.
otworzę drzwi, może będę miał lepszy internet.
Tam jest jakiś murzyn o imieniu Denebebe, czy jakoś tak. O, fuck! No, zabiłem się. <laughs> Ja muszę jeszcze raz tam wejść, no bo niestety zabiłem się spadając z wieży.
No wiem, z czego mam lagi.
Kurde, ale mi ktoś dzisiaj spamuje, ten Marcinek GPL. Jak się robi ignore. Jadę jeszcze raz zobaczyć, co jest na szczycie wieży. W ogóle ta taka śmieszna maska mi przypomina oko Saurona, nie? W Mordorze.
I tu jest lawa też.
Tam trzeba zanieść pierścień. To jest ostatni, słuchajcie, epizod. Poketrener Kushi gra we Władcę Pierścieni w Minecrafcie. Doszliśmy w końcu do Mordoru. To jest właśnie oko Saurona. Tam muszę wrzucić jedyny pierścień. I jest, w końcu przeszedłem tą grę. Wskoczę razem z tym pierścieniem do lawy. W końcu zniszczę. W końcu zrobię to, czego nie zrobił Isildur. I w końcu Sauron został zniszczony. Kurde, ja cały czas płonę i w ogóle moja Rayquaza dostaje obrażenia, a nie ja, nie?
Ja muszę sobie jeszcze bilet powrotny kupić, bo sobie na razie kupiłem w jedną stronę do Polski.
Kiedy to jest w ogóle?
Jest 8 kwietnia.
A, za miesiąc. Nie kupiłeś w obie strony od razu? A czym lecisz? Ryanairem, nie?
Tak.
Dobra, wleciałem do tego murzyna na szczycie wieży drewnianej.
Do Holandii.
Ciekawe, co ma do powiedzenia.
To była...
Asikan biete lechierde huisen. Mówi po jakimś innym języku. Chyba coś zrozumiałem, ale lepiej powiedz, co dokładnie chcesz. Mam mu przynieść 10 safari boli. Ej, ja mam safari bole. Także mogę mu je od razu dać. Dostałem w prezencie drzewo, <laughs> persymonę. <laughs> Mogę sobie posadzić drzewo. Dobry murzyn z Afryka dał mi drzewo.
Gdzie jesteś dokładnie?
Na szczycie drewnianej wieży murzyna. O, widzę cię. Jak dasz mu 10 safari boli, to da ci drzewo. Nie mam więcej safari boli, mam 6 safari boli jak coś.
A.
Masz 4?
Nie. Mam Great Balla i Ultra Ball.
No to trudno, nie dostaniesz drzewa. Ja ci w sumie oddam moje drzewo, bo ja go już nie potrzebuję. Schodzę z tej wieży, no bo nie będę zlatywał, bo jeszcze znowu spadnę tak jak przed chwilą. Dobra, widzę ciebie i skrzydła zagłady. W sumie co? Już zwiedziliśmy trochę tą Denelandię, lecimy do kolejnego świata, nie? Powiem ci, że tak mi tutaj chodzi komputer jak kosiarka, jak nagrywam jeszcze grę, że normalnie aż się ciepło zrobiło w pokoju.
Ja właśnie nie chcę włączać chłodzenia, bo będę miał szum wtedy.
Dobra, dawaj na grzybicę idziemy. Tam jeszcze nie byłem, jestem ciekaw, kurczę, jak tam wygląda? Czy tam są jakieś wielkie grzyby?
Tarasy.
Parasy, no na pewno parasy. Jest teraz taki Pokémon grzyb, kurczę, jak on się nazywa?
Fungus?
Ale to jest ten taki, co wygląda trochę jak Pokeball, nie? Ale jest jeszcze taki biały cały, bez jakichś tam Pokeboli. A nieważne, dobra, jesteśmy na grzybicach. Bardzo dziwne miejsce. Wygląda to w ogóle, jakbyśmy byli we wnętrzu grzyba.
To miejsce ze skrzynkami mi bibliotekę przypomina.
Nieźle schizowy jest ten świat, naprawdę. Jak w jakimś naćpanym śnie. Ty, to jest w ogóle tył samolotu według mapki, nie? Fajny samolot, ktoś, kurczę, nigdy samolotu nie widział.
To wchodzisz tu i
<laughs>
możesz sobie siąść przy stoliku i porozmawiać. <laughs>
Tutaj w ogóle jakiś, kurczę, prawie że kościół. Można normalnie w ławce usiąść. Gdzie jest ołtarz? Jak ktoś naprawdę myślał, że tak wyglądają samoloty.
No.
Ty, jakie miejsce pilota, kurczę. Nawet drążki jakieś kierownicze im dali. Ej, tu jest przecież teleport przy samym wejściu chyba.
Może gdzie indziej.
No, tu jest, przy samym wejściu, gdzie byliśmy. Patrz, tutaj można, tu jest taka dziura w podłodze. Hop, o kurde, ale skok.
Nie masz dziurę w podłodze.
No, przy samej tabliczce. O, ale to było dziwne.
A tu! Ło! I zginąłem.
No, wpadłeś, chłopie, w czarną dziurę.
Ale widziałem Spinaraka.
Ty, jaki to jest schizowy świat. Ja pierdzielę. Nieźle. Wioska Smerfów. Ty, jaki wielki Weedle, ale jajca. Wioska Smerfów normalnie na fazie. <laughs> Przy samym tym takim spadzie jestem.
Gdzie poszedłeś teraz?
Widzisz wielki budynek w kształcie Weedla? A metapoda albo coś? No na samym dole, że tak powiem, tego...
Metapoda widziałem, jak się spada, tak.
No. Tylko ja nie mogę wsiąść na Rayquazę, więc trochę słabo. Bo mi się coś laguje znowu. Ty, jaka chata papa Smerfa w ogóle. Te wszystkie grzyby to są jak chatki Smerfów. Wbijam na chatę papie Smerfowi.
Gdzie teraz jesteś?
W wielkim grzybie wchodzę na jego dach, wiesz, bo chcę stamtąd wylecieć. Ale tutaj już wchodzę, kurczę, kilka pięter do góry, nie mogę przestać wchodzić. Strasznie wysoki ten grzyb. No ale tutaj oczywiście nie ma balkonu. Dobra, teraz muszę się wracać w dół. Idziemy na kolejny świat?
Dobra, ja już jestem prawie przy teleporcie. Ostatnie miejsce, w które idziemy, to będzie
Nie pamiętam, jak to się nazywa.
Ajzownia?
Ajzownia?
<laughs> Zapytanie, gdzie jest Kushi? W samolocie w Grzybicach. Wszyscy poszli do Grzybic.
Hahaha, no grzybice to grzyby, ale Azjownia czemu? Ciekawe, co tam jest.
Azjatyckie Pokemony.
A możliwe, że bez kitu jak w Azji. Ty, tu jest jak w Azji.
Lampiony.
No jest taki, powiem ci, klimacik Dalekiego Wschodu. Tutaj byłem kiedyś, przypadkiem wszedłem w ten teleport, pamiętam to miejsce.
Fajnie te domki wyglądają, powiem ci.
No takie, wiesz, pomimo że to jest robione w Minecrafcie, to widać, że to miało być w stylu japońskim, nie?
Tak.
To co, powoli zaraz będziemy kończyć odcinek w sumie, nie? Będę robił pożegnanie, ale nie będę pisał na czacie, że to jest mój ostatni odcinek ani nic, żeby nie robić poruty. Tylko napiszę, że można sobie zrobić ze mną screena pod tym, pod spawnem.
Ma Donphana.
Napisałem na czacie, jak ktoś chce screena, to pod spawn i sobie tutaj staniemy i poczekamy na ludzi. Oni jeszcze nie wiedzą, słuchajcie, że to jest mój ostatni dzień na serwerze.
Czekaj, ja sobie może też zrobię jakiegoś screena.
No trochę tutaj osób przyszło, jakby nie patrzeć, <laughs> na pożegnanie Kushiego, chociaż oni jeszcze nie wiedzą, że to jest pożegnanie Kushiego. Odlatuję na mojej Rayquazie i polecę chyba w stronę Ho-Oha, bo aż w pierwszym odcinku Pokemonów, to było w pierwszym odcinku, jak zobaczył Ho-Oha? Tak.
Tak, dokładnie.
To było w pierwszym odcinku.
Jak dostał Pikachu. Tak.
Odlatuję w stronę Ho-Oha, odlatuję w siną dal. To jest koniec, słuchajcie, to jest pożegnanie z tą serią, pożegnanie z tym serwerem. Także jeśli podobała wam się ta seria, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby oglądać kolejne serie z Pokemonów, a jeśli chcecie w przyszłości gdzieś zobaczyć kolejną serię, na przykład z Minecrafta, to tym miejscem będzie mój drugi kanał o nazwie Kushi, do którego link jest oczywiście w opisie. A tymczasem żegnam się z wami, żegnam się z tym serwerem, odlatuję stąd. Trzymaj się, Hikomikos, zostawiam serwer w twoich rękach. Powodzenia.
Spoko.
Już wleciałem ponad chmury i to jest, słuchajcie, koniec. Na razie, cześć.